It's not the first time I've had the flashbacks. Doubt it'll be the last. <sighs> Come on, come on, where are you? Come on, keep going. Come on, Charlie, where the fuck are you hiding now?
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Greener dziewięć trzy jeden i witam was w drugim odcinku z gry MadeMan Prawa Ręka Mafii. No, jak widać, jesteśmy teraz w Wietnamie. Mm. I będziemy napierdalać skośnookich wariatów. Czy tam ja nie wiem, jakie one mają oczy, ale dobra. Jebać ich. Zaraz się dowiem.
Well, like a lot of guys back then, I signed up for the war, but yeah, I wasn't a patriot.
Pokaż, pokaż ryja. Mówiłem, że skośnooki chyba.
I had different reasons.
Kurwa, co jest? <coughs> Dobra, schowam się. O, tu coś leży? Czy mi się wydawało? Eee, gdzie oni są? Nie widać ich. No kurde, strzelał ktoś do mnie. Bo zabiłem ich wzrokiem. Oj. A bo, dobra, nieważne. Eee, ty, ty, kurwa, no co jest?
Things hadn't been going so well that day, and I'd been separated from the rest of my platoon.
A tu co, skurwysyn?
I was trying to catch up to them, but those fucking rat tunnels were crawling with Charlie.
To jebana woda, skąd ona leci? Podejrzewam, że, że z nieba, ale dobra. <clears throat> Kurwa, już nie mam tego? Bez jaj, no. Dobra, trzeba by coś podnieść. Jak to podnieść? Jak to zabrać? Kurwa. A nie, mam już. No to dobra. Fuck you, fuck you. Dobra, będę oszczędzał naboje. Już mniej na pałę będę strzelał. <clears throat> Te latające czapeczki to są po prostu zajebiste w tej grze. No i co w związku z tym?
You know, luck's a funny thing.
O.
Just when you think the whole world's against you, you get lucky. From the gun emplacement's vantage point, I could just make out the shape of an undetonated bomb right in the middle of the pile of rubble that blocked my way out of the tunnels.
O, będę napierdalał ich. Dobra, E, użyj.
Na pałę coś nie będę. No to we mnie nawala. Tam jakiś skurczybyk był. Wszyscy? Tak, wszyscy, kurwa. Jep, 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 gdzie jest? Jeszcze. Kto ma zeza? A, tu. I tutaj. Elegancko. Next one. Wszyscy? Czy jakiś tchórz się jeszcze schował? No nic, dobra. Jak wszyscy, to wszyscy. <coughs> Podbiegnę sobie w tą stronę. Czy w to już wracałem? Nie wiem. Nie, nie wracałem. Jeszcze żyją. Nie wiem, jak oni to robią, że... No nie myślałem. Eee... <coughs> Mhm. Czyli tędy jak widać nie przejdę. Będę musiał znaleźć inną drogę. Hi. Ale kurwa łóżko mają zajebiste. Tu nie byłem chyba. Czy byłem tu? Już kurwa nie pamiętam, tyle tych tuneli tu jest, że... Byłem tu, pamiętam. Tak mi się wydaje, nie wiem. Wiem, że będę krążył, ale chuj. Nie, tu nie byłem, bo widzę wodę. Taką, jakąś taką dziwną. Gdzie ja krążę, Jezu, ile tych tych jest. No co to? Apteczka, dobra. Przynajmniej dobre i to. <clears throat> Kuchnia pod ziemią w jakimś tym, no Boże. Umieli sobie radzić. Tutaj też nic. Znowu. Jest mapka? Jakaś. Ło, zapomniałem, że można z tego. A, dobra. Eee, no kurna, zgubiłem się. Jeszcze te kurna... Wkurzają mnie te... Te, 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 te korzenie. Chciałem się stąd wydostać, to ziemia się zasypała. Nie ma wyjścia.
Tu jest wyjście. Znaczy wyjście. Przejście. Kurwa, za dużo tego trochę. Dobra, będę szedł po trupach, może się uda. Jakoś dojść w jakieś normalne miejsce. Kurwa, <coughs> kichnę. O, tu coś... Kurde. Ty no, człowieku, nie przeczołgałbyś się tędy, żołnierzu. Za dychę. O. <coughs> Kurde, pieczone. A kurde, pieczone, żebym powiedział. No, już mam full. Nie wiem, tędy mam przejść. Tu już byłem, pamiętam, tu nic nie było. O, tu coś jest może. Eee. Jezu, a nie mogę przeskoczyć. Ach, tak, kucnię sobie. <clears throat> Może pójdę w tą stronę. No chyba, że stąd wróciłem. To są mapki, jak ja nie lubię tych map. Już kurwa. Wcześniej jak przechodziłem, czy przeszłem, tą misję jeszcze przeszłem chyba. Czy tam po, do, w połowie byłem, to szybko znalazłem to, co trzeba było zrobić. Trzeba było po prostu wysadzić tamte gruzy i można było przejść, nie? Tylko że kurwa teraz nie mogę znaleźć, czym to wysadzić. Mam nadzieję, że szybko mi się uda, bo już... No pff. <laughs> Ja pierdolę, no. <laughs> Kurwa. A, czekaj, no nie ma żadnej mapki? Nie wiem. Nie wiem czym to mapka. M nie, tab nie. O I P. H I J. I krążę, i krążę, i krążę, i krążę, i krążę. Tu byłem, tu byłem, tam byłem. Tu jestem, czyli w dupie. Tu, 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 tu. To the right, to the left. I znowu wyjdę. Oczywiście, że tu. Kurwa. Nie, nie ma co tak kurwa tego. Przytnę, jak znajdę to, co trzeba, to wrócę. Okej, jednak się dało to rozwalić. I to okazało się, że o tym oto sprzętem można kurwa rozpierdolić głazy, nie? Oczywiście to było logiczne. O ja pierdolę.
Teraz pójdę do tych głazów, o ile się nie zgubię po drodze. To zawsze mam problemy. <laughs> Nawet z najprostsze. O, oczywiście.
Ever tell you my brother Petey had been a nam? Oh, yeah.
No jak się ładnie ułożyły trojaczki.
He'd been the heroic type. True patriot. Yeah, he signed up as soon as he'd get the chance. Me, I wasn't in any such fucking hurry.
Czapeczki też im się zajebiście ułożyły. Yy, dobra. Teraz to oczywiście wiadomo, gdzie mam iść. No. Tam, gdzie w chuj wrogów jest. Pójdę gdzieś w tą mańkę. Wejdę sobie do środka. A nie. No kurna, chyba się zajebałem, nie? Spie... Da, laj.
And then one day I come home to find my mother in tears.
Kurwa.
She was shaking all over, holding a picture of Petey.
Dobra, mam furię. Fuck.
Patriotism had gotten him killed. Nah, I wasn't a patriot.
Jeb. Więcej, chcę więcej.
I was there purely for revenge.
Skurwy. No i to też mogę rozwalić? Nie, nie mogę. Jakbym mógł. No co za skurczybyk. Skąd oni się biorą? Ja się przyceluję, tak się wycwanie. Nie ma tak patrzysz się w tamtą stronę i strzelać do mnie, nie? Jo, dobra. Czy tu będzie jakiś mój człowiek w końcu? Ja sam na całą armię wroga będę. O, mogłem przejść przez taki próg, no coś nieprawdopodobnego. Ale przez to już nie mogę, oczywiście, jakbym mógł. Nie jestem aż tak wyszkolony. Jezu. Hmm.
When I eventually caught up with the platoon, they'd taken heavy losses and were coming under some pretty heavy fire.
<gasps> Moi? <coughs> Jeszcze upewnię się. Tak, moi. Są odporni na strzały. Muszą być moi.
Ground support needed at grid Alpha Bravo two five.
Kryję się za skałą. Taktycznie. Przytulę się <laughs> do jego ramienia, żeby czuć się bezpieczniej. <laughs> Ja pierdolę, co tu się dzieje? Albo o, za drzewem się schowam, mogę? Mogę za drzewem? No proszę. No prawie mo... <gasps> Ale myślałem, że są nieśmiertelni. Kurwa.
Pierdolę, co się dzieje tutaj? Kurwa. Tata? <laughs> Dobra, gdzie tu jeszcze? No kurna! Strzelają gdzieś tam z nieba. A, tutaj jest jakiś wariat. Ciekawe, ile mam litrów krwi. Ile ja mam litrów... Kurwa. Ile ja mam litrów krwi w ciele. Już tyle wylałem tego, że... <coughs> To ja nie wyrobię tutaj. Zapiszę sobie tu grę. Na wszelki wypadek. Yes! Już zapisałem. Nie wiem, ale dobra. Ukryję się taktycznie. U, nagle wszystko ucichło, tak? Co to był za dźwięk? Dobra, nie, nieważne, co to był za dźwięk. Coś czuję, że... A nie. Jezu! Kurwa. Jestem bardziej przestraszony, że jakimś, nie wiem, Resident Evil bym grał. O, w krzaczki się ukryję. Oczywiście nie mogę wejść, bo są... Kurwa, krzaczki mnie wyjebały. Jakie ja mam dziwne spodnie, dobra. Pierwszy raz dedłem w tej grze. <clears throat> Okej, znowu jesteśmy mniej więcej tam, gdzie ostatnio. Czyli w tych oto krzaczkach. Gdzie tu kurwa jesteśmy osaczeni. Tu jest kurna krzaczku. Nie denerwuj mnie. No. Kapelusz z głów. Mistrz idzie. Wow. Zachowałem się tak cicho, że aż mnie nie zauważył. Mm.
That's when I first met Eggs.
I co się teraz stanie?
He was on his knees crying like a baby.
To nasz czy nie nasz? Mam nadzieję, że nie nasz.
Yeah, if there'd ever been a plot to that fucking war, he'd lost it.
Come on, soldier, we gotta get out of here.
No, no, no.
Chyba nasz.
I ain't moving. Charlie's everywhere, man. We're fucked. We're so fucked.
Look, a Huey's on its way to the village, just up ahead.
Look, you go if you want, man. I'm staying right here.
Wącha sobie jajca.
You ain't staying here, so help me God, I'll fucking kill you myself if you don't fucking move right now.
Świntu.
They're coming? They're coming to get us?
Hmm.
What are you, fucking deaf or something? The Huey's coming to take us out of here. Now we gotta go before we can't fucking move for Charlie.
Okay, man, but I ain't going first. I'll follow you.
I knew from the first time I met him that he was a coward.
Mm. Ale ciota, jak widać.
I know, Eggs played the tough guy, but when the chips were down, he was just a fucking crying baby coward.
Kurwa. Takie coś na wojnę, no. Ej, dobra. Co, nie idziesz za nami? Dobra, siedź sobie. Tutaj chyba mam wejść. Na kolejną jatkę, jak widać. Kurde. Ile można? Tu, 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 jep. Jebać, jebać. Kurde. No. To co? Kamizelka kuloodporna. O, spoko. Widzę, że mam już wypełniony pasek furii. Pozycja na pieska. Wiesz, że... Albo dobra. Nie będę chamski. Albo dobra, będę. O, sam już dedłeś. No dobra. Eee... No dobra, idę sobie.
When I reached the village, the Viet Cong were dug in pretty tight. Huey was on its way, but we knew there was no way it was gonna land in the middle of all that fucking crossfire. No way.
A to nasz.
Now, if we wanted out of there, we were gonna have to clear the area hut by hut.
Tak, niezniszczalny, zapomniałem. Co jest? <clears throat> Kurna, ile tych apteczek tutaj. Schowam się. Za cienką deseczką. Ona jest niezniszczalna. Tam, tam jest wietnamska świnia. Kurwa. No i kryj się, co ty robisz. No, jebłem tego. Tamten dead, a nie. Obaj nie deadly. Ten się kurwa też chowa. Te czapeczki to ich tylko zdradzają, gdzie są. Tamten dead już przecież, chyba że drugi przyszedł. A nie. Tamten też dead. Bo mi się coś popierdoliło po prostu. Co, mogę iść? Nie, napierdalają dalej. Kurwa, chuj wie. Wejdę ich od środka, rozpierdolę się. Nie będę pieprzył. O, tak cicho się zachowywałem, że aż mnie nie założyli. Znowu. I znowu. Eee. <clears throat> Kurwa, niezniszczalny następny idiota. Dobra, kiedy ta misja się kończy, bo też jest... No, kto tam mnie strzelał? Pokazać się teraz. Tamten. Kapelutek. Kurwa, ty powinieneś ryż sadzić, a nie? Na wojnę iść. No. I dwóch zostało. Nie mógł od razu, od razu, kurwa, od razu przelecieć. Helikopter, rozpierdalać wszystkich. Tylko oczywiście na ewakuację, tak. I jeb, zmiażdżył ich. To było... Co to kurwa?
When we were safely on board the Huey, I remember Eggs said to me,
Hey, buddy, don't go telling nobody about me losing it back there. I, I really thought I was a dead man.
Czy mi się wydało, wydawało, czy coś tam wybuchło?
Hey, I didn't even get your name.
Name's Joey.
Hey, Joey, I'm Johnny. Johnny Biondo. But everybody calls me Eggs.
Dziwnie ten helikopter leciał. Okej, dzięki za obejrzenie. Była druga misja w grze MadeMan, Prawa ręka mafii. Trochę <laughs> śmieszna misja. Znowu jedzie tym samochodem.
So that's why Egg said he owed you that. I didn't know you'd saved his butt back in Nam.
Dobra, ja się z wami pożegnam i posłuchajcie tego zajebistego dialogu.
Yeah. Right now, I wish I'd left the fucker to die.
Na razie.
Yeah? I thought you said he was your friend.
<laughs> He was. Eggs and me first saw the gold back in Nam. And since then, both have become a real fucking pain in the ass.
You didn't tell me yet what happened in Carolina. You ever get your truck back?